Idziemy dalej. Możliwe, że te golemy to robota tamtego wikinga. Ale musimy go dogonić. Niewiele mamy eliksirów uzdrawiających, więc lepiej, żebyśmy nie spotkali więcej takich niespodzianek. Wiemy, że Watras zmienił się w złego typa. Ostatnio jacyś dziwni ludzie kręcili się po jego chacie, może to jego słudzy czy coś. Coś poza tą sprawą? Wysłałem wojowników światła na poszukiwania Watrasa, jak się czegoś dowiedzą, dadzą znać. Wiem od Jacka Crost, że jakiś wiking uciekł z klasztoru. Może on też ma coś związanego z Watrasem. Jak uważasz, Bezi? Może. Ale to skoro tak dużo osób, to mi wygląda na jakąś organizację. Może Night Clan? Raczej nie. Night Clan jest rozgromiony, większość z nich została zabita. Z tego co wiadomo, tylko Nigert i White Leopard żyją, ale w ukryciu. Bezi, czy uważasz, że to był dobry pomysł wysyłania wojowników światła? Tak jak Damian Ro mogą zginąć. Ja sam już nie wiem. Chyba nie zdajemy sobie sprawy z siły wroga. To nie to samo co ciemny dam czy okropniak. Wstawaj, kurwa. Smacznie się spało, co? Na moich treningach. Rozumiem, jesteś zmęczony, mój dawny uczeń był podobny. Dawny uczeń? Myślałem, że jestem twoim pierwszym uczniem. Nie. Był jeszcze kiedyś jeden. Wyszkoliłem go świetnie, by był dobry, ale się ode mnie odwrócił i zaczął swoje techniki stworzone przeze mnie wykorzystywać w celach niezbyt dobrych. Przykro mi, Apollo, ale masz mnie. Mam nadzieję, że dobry ze mnie uczeń. Jesteś bardzo dobry, twój potencjał mnie zachwyca, ale ty to co innego. On był dużo lepiej wyszkolony, jak dobrze opanujesz Kroidenczak, to też będziesz znał inne techniki. Może mi się uda. Kroidenczak.
O ja pierdolę. Ja przyzwałem dwa smoki i wielkiego demona. Nic takiego mi się nigdy nie udało. Świetnie. Dobrze ci idzie. Ale mimo to nie jest to szczyt możliwości Kreidenczak. Obiecuję, będę ćwiczył Kreidenczak jak się da. Siema Jack. Pozwolisz, że ja i Prokop dołączymy do was. Czujemy, że odpowiedzi na nasze pytania znajdziemy szukając z tobą wikinga. Co ty na to? Dan? Ło kurwa. Przecież ty dednąłeś z ręki Najkerda. Dokładnie to pamiętam. Żegnaj Dan. Ha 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 ha. Daliście mi zabić Dana. Nie wiecie, jak bardzo to doprowadzi was do zguby. Jeszcze się spotkamy, ale w innych okolicznościach. O nie. Dan. O cholera. Dan. Przyjacielu. Co to ma być, jakieś zmartwychwstanie? Przyzwał go Watras. Ale mniejsza z tym, chodźmy za wikingiem. Jak mi poszło, tato? Dobrze. Opanowałeś ognisty łuk z łatwością. Nie wiem, jak pójdzie ci z wrogami realnymi, ale miejmy nadzieję, że z takimi rezultatami jak z tym cyklopem. Mam go. To ten, prawda? Gadać, czemu mnie śledzicie?